Thank you very much. Przed wami jeszcze Queen Cover Band. Dziękujemy, zespół MEM. Było nam bardzo miło. Pa!
To był zespół MEM i myślę, że no, takiej wersji Queenu jeszcze nie słyszeliśmy w Lubartowie i dzisiaj usłyszeliśmy. Słuchajcie, ja wiem, że komary gryzą, że trochę zimno, ale mam nadzieję, że za chwilę Czaban Band, który zaśpiewa przeboje Queenu, będzie rozgrzewał nas tutaj do późnych godzin. Jest fan klub Queenu, są instruktorzy Lubartowskiego Ośrodka Kultury, którzy tę imprezę wymyślili. Dzisiaj też prowadzą ją dla Was Konrad Lisek, Krzysztof Grzegorczyk. Brawa dla nich.
Ja się trochę zgubiłem, bo szukałem mikrofonu.
Już się znalazł.
Wystąpi przed Wami bez wątpienia najlepszy cover band Queen w Polsce. Zespół, na którego koncertach miałem okazję parę razy uczestniczyć i z całą pewnością mogę Wam zagwarantować, że ich podejście do muzyki Queen, ich aranżacje, ich sposób wykonania, ich profesjonalizm jest godny podziwu. Jestem przekonany, że dadzą jak zwykle show znakomity. Mam nadzieję, że publiczność będzie w nim aktywnie uczestniczyła. Panie i panowie, przed Państwem Queen Band!
One flesh, one bone, one true religion, one voice, one soul, one real decision. Whoa, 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 whoa. Give me one vision. Oh, try your money down, try your money down. Try your money down, try your money down. Give me all your love tonight. Does anybody want to take it anymore? Show must go on. Show must go on. Magic, magic, magic. It's a kind of magic.
To była nasza taka inkarnacja Briana Maya. Trochę nam nie wyszła, ale przepraszamy. Natomiast kawałek, z którego pochodziło to jest Bijou. I teraz Państwu zaprezentujemy kolejny teledysk na tym oto fantastycznym, nowoczesnym ekranie multimedialnym. Jest fantastyczny, prawda? Dobrze. W takim razie poprosimy kolejny kawałek. Kolejny teledysk. Living on my own. Panie, my tutaj taki kurde performance ze środków unijnych, a pan co tutaj z tą miotłą? Co to? Co to ma w ogóle być, proszę pana?
No ja tu sprzątam i tu mi się kręcicie sprzęt, niszczycie.
To pan sprząta ze spółdzielni mieszkaniowej, pan jest, tak?
Tak.
Panie, to jest Queen Tribute, miało być ładnie, a nie z jajami. To jasnej cholery zwolni pana pani dyrektor z pracy, no.
O, dobra, to nie, to okej. To ja już no.
To wie pan co, nie, spokojnie, jak pan już tutaj przyszedł, przedstawiciel klasy robotniczej, to pan powie coś na temat zespołu Queen.
Co?
Zespołu Queen.
A, Queen.
Śmiało, panie Mieczysławie, cośkolwiek. O, po niemiecku z jajem.
A, to ja już wiem, to ja już wiem. My żeśmy jak ze Stachem na rusztowaniu pracowali, to on jak ten nowe radyjko przyniósł i tak puścił tę muzykę, to ja też puściłem w gacie.
Ale jak to leciało?
No tak, trzeba dwie nogi i dwie ręce.
Wow, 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 wow.
Panie Mieciu, będzie premia!
Będzie premia, panie Mieciu, będzie.
Dobrze, słuchajcie, Queen to taki zespół, który wywiera na wielu ludzi bardzo duży wpływ.
A jak nie wywiera na tych ludzi, to wywiera na ludzi, z którymi się zadają. Dzięki temu no, widzimy takie obrazki jak ten w bloku u ciebie.
Chodzi o to, proszę Państwa, że miałem takiego kolegę. Ten kolega lubił się w ogóle generalnie trochę za Freddiego Mercury'ego przebierać. I jak wracał o 2:00 w nocy z pracy, sobie prysznic robił. A wiecie, jak to jest do prysznica? Każdy pan wie, nie? Co się robi w prysznicu? Śpiewa się. Aha. Śpiewa się. Drze się mordę, dobrze, bo to śpiewaniem nie można nazwać.
Przyjeżdżała policja, tak?
Słuchajcie, on sobie puszczał kawałki Queen i śpiewał. A to, co wyświetlimy, słuchajcie, to jest kawałek koncertu.
Wembley 85, moi drodzy. Końcowa trasa Magic Tour bodajże, albo 86 dostaje podpowiedź z tyłu.
Mamy tam z tyłu Michała, który na szczęście tam jest.
I to będzie chyba najlepszy performance queenowy, jaki można zobaczyć teraz.
To było uwieńczenie właściwie ich formy koncertowej. Chyba najlepszy, najbardziej znany ich koncert.
Pomóżcie mu, pomóżcie mu.
A mój kumpel, który wychodzi spod prysznica, wygląda mniej więcej tak.
Nie ma, nie ma. To może zacznijmy.
Obsługa tych.
O! To...
Tak wygląda mój kumpel.
Brawa! Dobry prysznic.
Fragment w podkładzie był autentyczny. Teraz otwierają się drzwi i wpada policja. I mówi po raz piąty będzie mandat. Jest chryja. Ale my nie o tym. Prawda?
Przejdźmy do teledysków, bo przecież wiemy, że Queen to genialne teledyski i genialne utwory zarazem w nich zawarte. Czyli jeden, który na przykład nas tutaj zmobilizował do zrobienia tego.
Powiem szczerze, że mieliśmy straszny problem, bo wybrać z takiej ilości kawałków przynajmniej, nie wiem, 3, 4, 10, 15 reprezentatywnych na coś takiego? Nie.
Trzeba by było wszystko pokazać, ale nie mamy czasu, więc zaczniemy, o moi drodzy, od płyty... Zaczniemy od płyty... Jaka to była płyta? Nie, zaczniemy od tego, gdzie był film.
Gdzie był film? Proszę Państwa, jest taka scena. Są żule na strychu. Fajne, nie? <laughs> Takie kurczę, się chłopaki, oni są właściwie... I tak samo jest w teledysku.
Brawa dla nich! Wiecie, ile trenowali?
Pytanie do fanów. Kto wie, jaki to jest teledysk?
Dobrze, podpowiemy.
Nie!
To ta sama płyta, co jest Who Wants to Live Forever.
I to jest It's a Kind of Magic.
Wykorzystane w filmie Nieśmiertelny, jeżeli pamiętacie.
Pamiętam. Highlander. Świetny film, wiele dobrych utworów, ale może zacznijmy.
Może.